Dopowiem tu jeszcze jedną rzecz do tego statusu społecznego. Jeden z takich chyba bardziej znanych socjologów XX wieku, Peter Berger, w artykule dosyć mającym sporo lat, bo chyba jeszcze z lat 60., wspólnie z Hans-Friedem Kellnerem, zebrali bardzo wiele takich wątków i bardzo dobrze przedstawili małżeństwo jako, i właściwie esencją tego artykułu jest sformułowanie, że małżeństwo jest szalenie istotną instytucją porządkującą w społeczeństwie. Co to między innymi oznacza? No, porządkującą oznacza, że ono w tym ogromnym, no dzisiaj widzimy coraz większe społeczeństwa są i w tej ogromnej masie ludzi małżeństwo wprowadza pewne ustrukturowanie, pewne uporządkowanie, no chociażby kwestii prawnych, majątkowych, odpowiedzialności.